Korzystam z obecności w Barczewie zespołu Golden Life, wokalista, lider zespołu Adam Wola Wolski.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam, nie mamy za dużo czasu, bo za chwilę zasiądziesz w jury, a wieczorem koncert.
Okej. Tak jest, tak będzie. Tak jest.
30 lat na scenie muzycznej. Ja bym powiedział, że to jest kosmos w przypadku zespołu muzycznego. Coś wspaniałego.
No wiesz co, z jednej strony kosmos, a z drugiej strony to wszystko jakoś tak szybko się potoczyło, że ja nawet nie wiem, jak to się stało.
Ale to jest ciągle ten sam Golden Life po 30 lat.
Znaczy wiesz, tam ze Starej Gwardii został Bodek, Pastyl i ja. Czyli była wymiana, niestety byliśmy zmuszeni, gdyż nasz perkusista zginął w wypadku i Karol zajął jego miejsce. No i z gitarzystami jeszcze to było tak, że jedni przychodzili, odchodzili, przychodzili, odchodzili. Teraz mamy nowego człowieka, jest nim Michał Wierzba-Sejdowski i gra z nami od ponad roku.
Ale miałem też na myśli, no to jest jasne, że skład się zmienia, ale jakby wasze spojrzenie na muzykę, bo kiedy zaczynaliście 30 lat temu, kiedy ty zaczynałeś 30 lat temu, pojawiłeś się w zespole, czy w ogóle zakładałeś, że twoja przygoda z zespołem może potrwać tak długo? Czy w ogóle artyści zakładają coś takiego?
Znaczy wiesz co, nie wiem, być może na przykład ci nowi już teraz mają jakiś taki wytyczony cel i sobie tam jakoś kalkulują. U nas nie, u nas to była czysta przygoda i ta przygoda po prostu trwa. No, takie nasze złote życie po prostu niechcący nam wyszło, tak.
30 lat, różne przygody, jeśli chodzi o style muzyczne, ale ciągle blisko rocka, ciągle to chyba co najbardziej kochacie.
Znaczy tak, no to rzeczywiście chyba takim wspólnym mianownikiem na pewno jest muzyka rockowa, chociaż my zawsze oscylujemy między takimi piosenkami, czy takim, jesteśmy taką jedną nogą w muzyce pop i drugą nogą w muzyce rockowej, także nigdy nie chcemy przejść ani tu, ani tu, chociaż na niektórych płytach słychać może więcej rocka, może trochę słychać więcej popu, ale my jakby, wiesz co, nie kalkulujemy, po prostu tworzymy, robimy piosenki, czasami wychodzi tak, czasami wychodzi tak po prostu. Jak wychodzi, to publiczność to ocenia, kupuje bądź nie kupuje zespołu, na nikogo się nie gniewamy, uważamy, że muzyka jest dla wszystkich i każdy ma możliwość wyboru.
No to piękne podejście i chyba daje wtedy najpełniejszą możliwość takiego tworzenia i przekazania tego, co się chce w muzyce przekazać. Nie ma pośpiechu, myślenia, jakiegoś kombinowania, kalkulowania.
No tak, no ja od zawsze... Znaczy, generalnie w ogóle w muzyce kalkulowanie jest jakieś takie podłe, ja uważam. No, ale no, jest, oczywiście, że tak.
Ale jest na polskiej scenie muzycznej. Zgodzisz się.
No, teraz patrząc na tych nowych artystów, to oni kalkulują tak, do kogo chcą po prostu, że tak powiem, uderzyć. I to już jest takie dosyć polityczne po prostu myślenie, tak? Takie po prostu ja tam pakuję muzykę w taki po prostu nurt i tam chcę zdobyć po prostu sobie Popularność. U nas tak nie ma. Chociażby nawet przykład piosenki Oprócz Błękitnego Nieba pokazuje, że tak naprawdę zrobiliśmy to, bo myśmy wtedy jeszcze nie umieli w ogóle śpiewać po polsku.
Mhm.
Ja mówię, słuchajcie, no ale jak ja mam wejść i napisać tekst po polsku? To nie jest proste. No przecież zdawałem sobie sprawę z tego, żeby napisać tekst po polsku, to potrzeba jakiegoś warsztatu, jakiegoś przygotowania. A wpadła nam w ręce wtedy płyta Maanamu. Ja mówię, słuchajcie, może zróbmy po prostu czyjś utwór, tylko po naszemu, no po prostu, wiesz, tak jak my lubimy i umiemy.
Cover.
To nie było trudne, po prostu, wiesz, trochę więcej gitar, piosenka akurat rzeczywiście fajna i bardzo melodyjna, więc wyszło jak wyszło, no a że wyszło fajnie i ludziom się podoba do tej pory, czyli po 30 latach dalej ją śpiewamy i ludziom się podoba, no to bardzo miłe, nie?
Mhm. Niedawno wydaliście singiel, piosenka Kocham Cię. A czy dzisiaj możemy mówić, że to będzie powiedzmy jeden z utworów, które gdzieś w najbliższej przyszłości znajdzie się na nowej płycie? Pracujecie nad nową płytą? Myślicie o tym, czy...
Tak, no wiesz, muzyk jakby bez jakiegoś tam kalkulowania, co dalej, bo wiadomo, koncerty to jest takie spijanie śmietanki, czyli tego, co się po prostu już tam osiągnęło, nie? I na kanwie tego ludzie nas zapraszają na koncerty, organizatorzy mówią, ok, przyjeżdżajcie, grajcie. Ale też musimy myśleć o tym, co za chwilę. Ostatnią płytę długogrającą wydaliśmy w 2017 roku, więc czas powoli, żeby tą nową płytę wydać. Tam na razie wypuściliśmy singla, mamy jeszcze pomysł, żeby wypuścić fajny duet, ale tutaj szczegółów jeszcze nie będę zdradzał. Być może jeszcze jakiś jeden singiel, ale na pewno też myślimy o płycie i pewnie te piosenki, które będziemy wypuszczać, znajdą się na płycie.
Mhm. Czyli jakiś materiał już jest.
Jakiś materiał, tak. Poza tym mamy nowego człowieka w zespole, tak jak wcześniej wspomniałem, tego nowego gitarzystę, który aż się pali po prostu do tego, żeby robić, bo my jesteśmy już tacy bardzo ostrożni, też wiemy, że zupełnie inaczej się wydaje te płyty jak kiedyś, tak? W latach 90. był ten boom, gdzie te płyty po prostu wychodziły jak że tak powiem, bułki z piekarni i tego było bardzo dużo. Dzisiaj to zupełnie inaczej działa. Dzisiaj się tak naprawdę sprzedają piosenki, a płyta jest tak naprawdę dodatkiem tylko i wyłącznie do tego, co ty tam osiągasz po prostu na bazie tych singli.
Mhm. Bo też chyba inaczej dzisiaj w ogóle muzyki słuchamy, prawda? Kiedyś to była czarna płyta, no powiedzmy taśma magnetofonowa, płyta CD.
No tak.
Dzisiaj internet.
Dzisiaj internet, dzisiaj mamy Spotify, dzisiaj mamy te wszystkie właśnie streamingi, gdzie młodzi ludzie w telefonie robią sobie playlisty i tak naprawdę układają sobie pod siebie po prostu wszystko, co chcą.
Słuchają. Mhm.
Piosenka Kocham Cię w ogóle była takim Takim chyba dosyć dużym wbiciem noża po prostu przez nas, jeżeli chodzi o stacje radiowe. To był utwór stricte wkalkulowany w duże rozgłośnie i takie, które będą, być może będą, nas po prostu grały. Nie?
Mhm.
Bo numer jest, że tak powiem, mocno lekki, mocno popowy.
No właśnie, jechałem dzisiaj do Barczewa i słuchałem tej piosenki specjalnie. To jest takie troszeczkę inne brzmienie Golden Life.
Tak, to zresztą było celowe zagranie z innym producentem, który bawi się zupełnie inną muzyką. Myśmy chcieli po prostu spróbować i zobaczyć, co z tego wyjdzie.
Weszło.
I wydaje mi się, że wyszło fajnie i ciekawie.
Weszło.
Dostajemy dużo sygnałów, że piosenka się podoba. Więc to są dla nas bardzo miłe sygnały. Wiem, że jest grana, więc też fajnie.
Adam, tak to jest w przypadku zespołów, że koncertujecie przede wszystkim w sezonie letnim, prawda? Wtedy, kiedy jest ciepło, wtedy, kiedy jest więcej takich okazji. A chciałem cię zapytać, mówię o tym, bo chciałem cię zapytać w ogóle o Warmię i Mazury. To jest takie miejsce, które najchętniej odwiedzamy wtedy, kiedy jest ciepło. Miałeś tu okazję wypoczywać? Może masz takie miejsca w naszym regionie, do których lubisz przyjeżdżać, wracasz, a które może gdzieś tam z czasami młodości się kojarzą?
Wiesz co, ja bardzo fajnie wspominam Lidzbark Warmiński, też przez pryzmat koncertu, bo ja nie ukrywam, że w ogóle jeżdżenie po Polsce wiąże się głównie z graniem, ale to są też czasami takie miejsca, gdzie oprócz samego grania bardzo dużo gospodarzy nas po prostu wita w fajnych miejscach.
Mhm.
I to jest też niesamowite, kiedy później można po prostu jakby poznać i okolice, i te miejsca, i tereny. Pamiętam Lidzbark Warmiński, bardzo mi się fajnie kojarzy, bo tam raz, że fajny koncert zagraliśmy też przy okazji jakiegoś festiwalu. A dwa, że też była wspaniała impreza z fajnymi ludźmi i w fajnym miejscu, właśnie też w jakiejś takiej chyba agroturystyce, już dokładnie nie pamiętam, ja nie mam nigdy pamięci, ale wiem, że na przykład Bodek, nasz basista, on zawsze skrupulatnie te wszystkie miejsca sobie notuje i zawsze tam, gdzie mamy ochotę, gdzie nam się...
Było fajnie. Notuje. Ojej, to już na pewno nie jeden, nie wiem, zeszyt, nie jeden zeszyt, co? Z takimi wypisanymi.
Tak, są takie zeszyciki. Pamiętam chatę u Zbója, taką słynną chatę, gdzie Sztygar pod Wałbrzychem w ogóle nie miał w planie przyjmować zespołów muzycznych, a tak gdzieś kiedyś, pamiętam, było tak, że chyba nie było miejsca w hotelu czy coś i zaproponowali mu, żeby taki zespół muzyczny u niego zawitał i się tam rozgościł na 2-3 dni.
I od tego momentu, wyobraź sobie, słynna chata zbója stała się takim miejscem dla wielu zespołów.
Wielu zespołów.
My byliśmy jakby prekursorami <laughs> tego miejsca i zawsze Zbój o tym pamiętał, bo tam prowadził taką wielką księgę, wszyscy się tam wpisywali. Miejsce szczególne, bo to nie było tylko jakby miejsce do spania, on jeszcze opowiadał całą historię, jak tam budował to wszystko i tak dalej, a skąd on jest, a że w ogóle sztygar, a że tu, a tutaj miał jakieś rekwizyty z kopalni.
Mhm.
No, są niektóre miejsca na tej ziemi, gdzie naprawdę fajnie się je po prostu będzie pamiętało. No.
Jesteście dzisiaj w Barczewie na konkursie festiwalu młodych kapel rockowych. No, pewnie nie raz masz okazję obserwować młody narybek tego rocka. Są w Polsce takie talenty, które gdzieś na miarę Golden Life za kilka lat, za kilkadziesiąt lat
No pewnie, że tak, oczywiście, że tak. Z tym, że oni nie mają wcale tak łatwo, chociaż z pewnej perspektywy wydaje się łatwo. Mamy internet, mamy różnego rodzaju źródła, które po prostu pomagają tylko i wyłącznie, ale konkurencja jest bardzo duża, tych zespołów jest masa, tak? I żeby się teraz przebić w tym wszystkim, to naprawdę trzeba no nie tylko umiejętności samego grania, pokazania się, pokazania swojego talentu, swojego sposobu na przedstawienie muzyki, ale też trzeba jeszcze takiego właśnie managementu, wiesz, takiego menadżerskiego po prostu talentu, pokazywania się, brania po prostu, wiesz, przeróżnych miejsc, gdzie grać po prostu, gdzie się pokazywać, umiejętność i niepoddawanie się, tak? Dzisiaj na pewno jest trudniej, tak? Bo to trzeba się rozpychać łokciami, trzeba się zdobywać. Nam przecież takim zespołowi po 30 latach wcale nie jest łatwo teraz przebijanie się w radiach, w telewizjach i tak dalej. To wcale nie jest takie proste, nie? To znowu jest ciężkie, tak? A kiedyś było po prostu łatwiej, może dlatego, że było tych zespołów mniej po prostu. I zresztą w latach 90. boom na polską muzykę był bardzo duży. To pamiętam, że tą muzykę się chciało jeść po prostu, wiesz, tych kapel było zewsząd bardzo dużo po prostu. Płyt wtedy powstawały polskie wytwórnie, Zigzag, który nas wydawał, Izabelin, przecież studio i tak dalej. Tych kapel naprawdę było multum, multum, multum. Dzisiaj młodzi ludzie co, nie? Każdy może pójść do studia, każdy może sobie we własnym zakresie wydać płytę, kupić gitarę, jaką chce, bo to wszystko jest na wyciągnięcie ręki.
kupić gitarę jaką chce.
Tylko, co by nie gadać, no jednak trzeba się właśnie z tym wszystkim przebić w ten nurt po prostu i zaznaczyć swoje miejsce, a to nie jest takie proste.
Bez... Adam, za chwilę siądziesz w jury, ale jeszcze jedno pytanie, bo Ty grałeś w reprezentacji artystów polskich.
Cały czas gramy jeszcze, tak.
Grasz.
W tym roku mamy 20-lecie.
No właśnie chciałem zapytać o tę piłkę. Znajdujesz czas, jeszcze ochotę, siłę na to, żeby...
Znajduję, z siłą może jest gorzej, ale bo już przychodzi młodsze pokolenie i jest dużo takich artystów, którzy po prostu no, są szybsi, którzy mają więcej siły. Ale ja jeszcze też znajduję miejsce, też tam wchodzę na te 15-20 minut.
No to daje takiej trochę odskoczni, prawda, od tego.
Tak. Poza tym wiesz, no, co by nie gadać, to jest jednak jakaś tam przynależność tych ludzi do gry jest naprawdę multum. Nasza reprezentacja liczy z 40-50 osób. A są te rotacje ze względu na to, że jedni grają koncerty, inni właśnie mogą, no to zawsze jest to po prostu rotowane. Kto może, ten po prostu jedzie, się zgłasza akces i po prostu jedziemy na mecze. Tych meczy jest w sezonie właśnie głównie takim letnim sporo, nie?
Dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.
Zaskoczę cię trochę, nie mieliśmy okazji wcześniej, nie miałem okazji wcześniej ci o tym powiedzieć, ale zwyczajem tego miejsca jest to, że każdy gość zostawia jakiś fant, który potem zlicytujemy na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Myślę, że gdzieś tam w swoim busie znajdziecie jakąś płytę z autografem, co?
Myślę, że tak, spokojnie.
Fajnie. Dziękuję, byłoby mi miło gościć i wspaniałej zabawy w Barczewie.
Proszę bardzo. A dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Polecamy się, hej.
Dzięki.